Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj sobie pogramy w Marvel Snap, bo ja się bawię doskonale przy tym. Dzisiaj akurat pół dnia spędziłem przy Gotham Knights. Ponagrywałem trochę odcinków, bawiłem się doskonale. Teraz mi się będą renderować i postanowiłem trochę odsapnąć i sobie pograć w karciankę. Jeżeli Państwo znają ją, to bardzo dobrze. Jeżeli Państwo nie znają, to będę tam tłumaczył od czasu do czasu, jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, ale to prosto jest jak budowa cepa, więc każdy sobie poradzi. Deck 3 jakiś sobie zbudowałem. Onslaught, Spectrum, Blue Marvel, Kapitan Ameryka, Punisher. To chyba jest zbudowany na kartach ongoing, czyli takich kartach, które efekty mają bieżące. Bo są trzy rodzaje kart. To może Państwa zainteresuje tych, którzy nie wiedzą. Są takie karty, które on reveal, czyli jak rzucacie na stół i one zostają odsłonięte, to pokazuje się ich efekt. Ongoing to jest taki efekt, który działa cały czas. No ability no to brak zdolności. Discard to powoduje wyrzucenie karty z ręki albo z talii. Move potrafi się przesunąć. Destroy może zniszczyć. Tych destroy to jeszcze nie widziałem, więc nie mam na razie. Rock kontra Cairo. Postaramy się nie popełnić jakichś głupich błędów. Co mamy za pierwszą lokację? Dodaję ninja -2 do <laughs> tutaj. Wystawmy Nightcrawlera. -2 do mocy na dzień dobry. Ciekawe, czy to można jakoś dobrze wykorzystać. O nie, wystawił Mantis w tym samym miejscu i dzięki temu ukradł mi jedną kartę. Te wszystkie karty z Guardian of Galaxy mają taki efekt, że jeżeli po mojej stronie stołu coś się pojawi, jeżeli po stronie stołu przeciwnika coś się pojawi, to pojawia się dodatkowy efekt też przy okazji. Kiedy tutaj się karta przenosi, daje jej +2 mocy. No możemy ją przenieść potem. Na razie nie ma takiej potrzeby. Zobaczymy. Ciekawy jestem, czy jestem w stanie dobrze grać, kiedy gadam do Państwa. Mam poważne wątpliwości, ale może warto spróbować. Dobry wieczór, dobry wieczór. O, w tej turze plus 1 energii. Czy ja to mogę wykorzystać dobrze? Można by tu wystawić Punishera i tak zostanę z jednym punktem energii. Nie mogę tego dobrze wykorzystać. Dobra, na razie wystawimy Punishera tu. Walczymy obaj. Ciężko walczymy o tą lokację. Wystawienie 4 kart na lokacji może nie do końca być dobrym pomysłem, bo to już wiadomo, że więcej tutaj nie zrobię, ale są jeszcze inne karty, które wpływają na lokację całą. Plus Nightcrawlera mogę stąd usunąć.
O nie, Kazar. Kazar zwiększa moc wszystkich kart za 1. O 1. Jeżeli karta kosztowała 1 energii, to on zwiększa jej moc o 1. No, takie rzeczy. No dobra, mamy 4 punkty. I fajne karty do wystawienia. Zrobimy to tak. Wystawimy tutaj Mistera Fantastica. On zwiększy moc tych dwóch lokacji. Nightcrawlera przestawimy tutaj, co mu powinno dodać plus 2 mocy. I w ten sposób będę miał prowadzenie we wszystkich trzech lokacjach, co nie jest strategicznie dobrym pomysłem. O nie, on też wystawił Mister Fantastica i mój plan szlag trafił. Haha. Ale okej, nic nie szkodzi. Mój Mister Fantastic jest fioletowy, czyli jest lepszy, ale to niczego nie zmienia. Rezultat jest taki, że w żadnej lokacji nie mam prowadzenia, ale mamy tutaj Blue Marvela. O kurde, jest ważne pytanie. Można by, no tak, trzeba wystawić Blue Marvela. Blue Marvel to jest taka karta, która zwiększa moc wszystkich o +1. I postawmy go tutaj. No może być ciężka sprawa. O kurde, tam mocna karta wystartowała. Ale to mi dało przewagę w kilku lokacjach. Dobra, tego Onslaughta to jeszcze nie grałem. To podwaja efekty na lokacjach, czyli takie na przykład efekty ongoing, czyli plus 2 do mocy od Mr. Fantastica, plus 1 do wszystkich. Mogę wystawić też Spektrum, która daje wszystkim kartom ongoing plus 2 i trzeba szybko policzyć. Postawmy na swoje zwycięstwo, bo można obstawiać. Ile ja skorzystam? Jak wystawię Spektrum, to skorzystam 2, 4, 6. No z Onslaughtem będzie lepiej. No dobra, wystawiamy Onslaughta i modlimy się o sukces. Może on zrobi coś lepszego niż ja. Onslaught. Ton, ta, da, dan. Kurde, wystawił Spektrum. Shit. <laughs> Ale byłem mocniejszy. Kurde. Jej, sukces. Nie miał szans mój przeciwnik. Dostanę cztery te skrzyneczki. I myślałem, że nowy skin do karty, ale niekoniecznie. Na czym gram? Na PC-cie, na Steamie jest ta gra dostępna. I radzę się, jak się zalogujesz na Steamie przez konto Google'a, to możesz grać też na mobilce na tym samym koncie. Ale dzisiaj mieliśmy dobry obiadek. Uch, udka z kurczaka, och, z piekarnika. To wszystko z ziemniaczkami, z papryką, z marchewką, z cebulką. Uch, samo złoto. 1,5 godziny się piekło w piekarniku. Po piątej turze wszystkie karty stąd przenieść do innych losowych lokacji. Interesujące. Na razie ustawmy tutaj Ant-Mana.
Po piątej turze, czyli w ostatniej. O nie, wyczuł mnie. Tak jak mówiłem, Guardians of Galaxy dodają specjalne efekty, jeżeli przeciwnik rzuci w tej samej turze kartę. No dobra. Po turze piątej wszystkim kartom tutaj daj +2 mocy. Oj, wystawmy tu pancerza. Ta, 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 ta. Już myślałem, że znowu mnie wykrył jakimś tym Guardianem of Galaxy. W trzeciej turze to idealny moment na wystawienie Mr. Fantastica. Tutaj dodały Raptory, to taka lokacja, okej. To Kapitan Marvel tu się przyda, jak mi się trafi do ręki. Na razie wstawimy tu pana Fantastica. O, Elektra! O nie, Elektra jest straszna, ona zabija karty, które mają jeden kosztu. No niedobrze. Na środkowej lokacji mam przewagę, na prawej przegrywam totalnie, na lewej przegrywam troszeczkę. Dobra. Kapitana Amerykę dorzucimy tutaj. I Nightcrawlera dorzucimy tutaj. Tutaj chciałbym Onslaughta wystawić, bo to zawsze pomnaża parę fajnych rzeczy. Ale zobaczymy, co się stanie na tej lokacji, na Strange Academy. Okej, mamy Punishera. Punishera i mamy też Quicksilvera. Kurde, wystawimy Punishera tutaj. Niewiele mi to da, ale to jest piąta tura, więc... Fajnie jakby Nightcrawler tutaj wpadł, wtedy mógłbym go przestawić i Onslaughta tutaj wrzucić. Ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, co czas pokaże. To się może źle skończyć dla mnie. Tam Blue Marvel. O, god damn it. No nie, najgorszy możliwy scenariusz. Oh. No dobra, jest Marvel. To może mi... Nie, kiepska sprawa, <laughs> proszę pana. Ale jest też, on też nie może już nic przestawić tutaj. Więc chyba zwycięstwo należy... O kurde, postawił, obstawił. No dobra, to ja też. Jestem gotów walczyć. Tylko co on tu może wystawić? On tutaj może wystawić tą, która dodaje +2 wszystkim kartom ongoing i będzie po mnie. Bo ten zwiększa... No właśnie, on zwiększa efekty ongoing, ale tylko na lokację. Ja już tutaj nic nie mogę wstawić. Więc, no cóż. Kurde, no wiedziałem, że wystawi Spektrum. Oh shit.
God damn it. Tak było blisko. Czy te karty coś robią, czy mają punkty? Robią. Różne mają efekty. Niektóre karty mają tylko punkty, inne karty mają różne efekty. No cóż, straciłem 8 punktów. Mogłem Nightcrawlera przestawić z trzeciej linii na pierwszą. No tak, tylko liczyłem, że Blue Marvel no, pewnie, że mogłem. Mogłem w ogóle wygrać, to było najlepsze. Ale przed tym... Chociaż jeżeli wiedziałem, że on może wystawić spektrum, to może powinienem zrobić dokładnie to, co mówisz. Tylko to by wymagało szybkiej matematyki, ja bym musiał szybko policzyć, które karty są ongoing i ile spektrum doda dokładnie w każdej lokacji, a jeszcze taki obcykany nie jestem, żeby to szybko policzyć. Spróbujmy nie przegrać. Quicksilver to jest taka karta, on jest szybki, nie? Więc zawsze jest w ręce startowej i dzięki temu człowiek ma pewność, że ma kartę za jeden na początek. Teraz mam 3 karty za jeden. Po trzeciej turze zrujnuj losową lokację. Okej. Na razie wrzucimy tu Nightcrawlera, tak na bezpiecznie. Trzeba zwracać uwagę, bo w pozostałych lokacjach mogą się pojawić jakieś fajne efekty. Okej, gościu gra na wiewiórki. Okropna jest ta lokacja. No dobra. Wystawimy mrówkojada i Quicksilvera tutaj. Niech sobie będą. On też wystawił Nightcrawlera. Zaraz jakaś lokacja zostanie zrujnowana. Jeżeli tutaj zagrasz kartę, to ją zniszcz. O, Chryste, niedobrze, bo on ma tu wystawioną wiewiórkę i wygrywa. Dobra, wystawimy Morfa. Morfem można skopiować. Morfem skopiuje się kartę z ręki przeciwnika. Może się coś fajnego przytrafić. Czyli on jakby zamienia się w kartę przeciwnika, zachowuje wszystkie efekty i tak dalej, i tak dalej. O, okej. On reveal, destroy your other cards at this location. Co on zrobił? Zniszczył wszystkie swoje karty. W tej coś chyba... Jezus. Chyba się pomylił. Ale może to jest jakaś sprytna sztuczka, której nie rozumiem. Jest taka opcja. No dobra. Okej, jak wygląda sytuacja? Mamy turę trzecią, czwartą i piątą i mamy karty na turę trzecią, czwartą, znaczy trzecią, czwartą, piątą i szóstą. On slot. Więc zrobimy tak. Tu mamy pewną przewagę. Na razie zostaniemy z tą przewagą. Wystawimy tutaj Kapitana Amerykę.
Nie wiem, co to był za plan z tym niszczeniem kart. Chyba miał inny plan, ale ostatecznie tak pykło. Może myślał, bo to ludzie czasami się uczą i może myślał, że to niszczy moje karty. Samotny Kapitan Ameryka nikogo nie wzmacnia. Ale on jest tutaj po to, żeby na przykład Blue Marvela wzmocnić. Wydaje mi się, że on już oddał tą lokację, że nie będzie o nią walczył. Wow. On ma... Okej. Cały pomysł na jego deck chyba polega na niszczeniu kart. Tylko nie jestem do końca pewny, czy ten efekt, który tutaj chciał uzyskać, to jest dokładnie to, co... No dobra. Tu chyba możemy przestawić tutaj Nightcrawlera. Dzięki temu on dostanie efekt od Kapitana Ameryki i ten efekt będzie jeszcze powiększony, bo wystawimy tutaj Onslaughta. I to powinno się zakończyć sukcesem dla mnie. Głównie dlatego, że on jakoś dziwnie z tym niszczeniem kart sobie. Bo on z jednej strony tak, Wolverine jest zabezpieczony przed niszczeniem, bo jak on zostanie zniszczony, to pojawi się gdzie indziej. Nie wiem, co planował. Myślę, że to był jakiś testowy deck. No nie wiem, obstawię swoje zwycięstwo, ale to się może źle skończyć. O, wycofał się. Spodziewałem się jakiejś sprytnej sztuczki z jego strony, nie? Ale poczuł, że się zapędził w kozi róg. Okej, znowu Quicksilvera chcą mi tutaj dać bonusy do Quicksilvera? No w porządku. O, wykonana misja. Zagraj 15 kart. W porządku. Ja uwielbiam w tej grze to, że jest taka tytaniczna ilość tych odblokowań, w takich, że tam jakieś przepustki sezonowe, misje, kolekcje. Okej, już wszystko było jasne. To jest collection level i on pewnie, on rośnie w nieskończoność. Ja próbowałem to przewinąć do końca na tablecie, to mi się palec zmęczył, nie? To nie ma końca. Więc zdobywasz i zdobywasz. Druga rzecz to jest przepustka sezonowa, czyli to, co zdobędziesz w danym sezonie. Sezon się kończy za tydzień i to też idzie w nieskończoność. Możesz zdobywać ile chcesz. Po 50 poziomie są jakieś takie pakiety, więc myślę, że to są lootboxy po 50 poziomie. Co jest? Jeszcze coś jest. Jeszcze jest parę rzeczy. Jakby rozwijanie każdej karty. I co? Aha, te misje tutaj takie.
Chaptery różne. No i coś czek. Mam Venoma, mam. Nie, nie mam Venoma. Nie mam Venoma, mam tego. Mam, jak on się nazywa ten paskudnik? Carnage'a mam. Carnage. Jego mam. Venoma jeszcze nie mam. Wydaje mi się, to jest tak, że nie można kupować kart. Jeżeli grasz, to zdobywasz kolejne punkty w różnych tych, pokazywałem wam przed chwilą, nie? Czy przepustka sezonowa, czy kolekcje i tam się dostaje nowe karty. Tam się odkrywa nowe karty. W ten sposób, więc no to jest dla no-life'ów, nie? Jak im więcej grasz, tym będziesz miał więcej kart. Ale to może dobrze, że nie możesz ich kupować. Ale zobaczymy, jeżeli dojdę do 50 poziomu przepustki sezonowej, to zobaczę, co jest w tych pakietach, bo jeszcze nie wiem. Mógłbym zobaczyć u jakichś słynnych youtuberów, jak to wygląda, ale nie chcę. <laughs> Nie chcę sobie psuć niespodzianki. Proszę nie spoilerować. O kurde. Po czwartej turze zniszcz wszystkie karty kontrolowane przez gracza, który przegrywa na danej lokacji. To jest interesujący zwrot akcji. Ja strasznie uwielbiam te lokacje. One tak zmieniają rozgrywkę. Mój przeciwnik postanowił nie walczyć o tę lokację. To dobrze. O, w tej turze +1 energii. Okej. Pytanie, czy on będzie walczył? Nie będzie raczej walczył o to. Wystawmy tutaj Kapitana Amerykę. Jeżeli odda walkowerem tą lokację, to dobrze dla nas. Ale może coś trzymać na czarną godzinę. Zobaczymy. Uuu, w tej turze +5 energii. Nice. Uhuhuhuhu. Gruba sprawa. Gruba, gruba sprawa. To od razu można wystawić Spektrum, bo ona jest też ongoing, czyli... A, nie, ona jest on reveal. No, to nie będzie takie proste. On reveal oznacza, że ona tylko raz dodaje te efekty. No ale i tak to są efekty. Kapitan Ameryka dostanie? Aha. Colossus też by dostał. Dobra, wystawimy ją, bo ona ma dużo mocy, chociażby z tego powodu. Cyk. +2 dostanie Colossus i +2 dostanie Kapitan Ameryka. No widzę, że będzie walczył o tą lokację. O kurde, niebezpiecznie jest. Ale mamy tak, możemy sobie zagrać Mr. Fantastica i Nightcrawlera. To nam da +4 dla tej lokacji. Ale to jak przegramy tą lokację, to może być masakra. Uuu, jednym punktem wygrałem! O! To już pozamiatane. Obstawię swoje zwycięstwo.
Dlaczego streamy są zazwyczaj tylko rano, nie mam jak ich oglądać? No bo tak mi się życie ułożyło, że rano ja wstaję razem z całą rodziną i wieczorem już jestem zmęczony. Czasami mam wieczorem czas i ochotę. Okej. Jak wygląda sytuacja? Mamy Ant-Mana. Okej. I mamy Onslaughta, którego wystawimy na środeczku. To poprawi Fantastika i poprawi Punishera. Aha. Jessica Jones dostanie plus 4, więc on tu będzie miał minimum 12 punktów. Dobra, wystawmy Onslaughta. Myślę, że wygram na tej lokacji na pewno. Myślę, że mogę też wygrać na tej lokacji. On musi walczyć o obie, więc no ciekawe, co on zrobi. Bo chyba się nie rozerwie. Będzie walczył o środkową. O kurde. No, było niebezpieczna karta. Ale wygrałem. O, na wszystkich trzech lokacjach powinien być bonus. Mój Nightcrawler dostanie niebieską ramkę i 3D. Mnie takie rzeczy ekscytują. Ja lubię odblokowywać rzeczy. To jest taka karcianka dla takich świrów jak ja. Że co chwila coś się dostaje fajnego. A, mam booster. Booster, no to dla Spider-Woman. Moja Spider-Woman będzie lepsza. Ja jej nie używam. Ale może warto byłoby jej użyć. O, dwie misje wykonałem. Nice. Wygraj lokację z czterema kartami. Monetki się sypią z każdej możliwej strony. Wygraj lokację z czterema kartami też. A, przepustka sezonowa poszła w górę. Nice. Zobaczmy, co tu z Season Passa dostanę teraz dla odmiany. Uuu, tajemniczy wariant. Sentinel. No więc każda z tych kart ma też swój wariant. Wariant pikselowy, jakiś taki wariant z wielkimi głowami. No różne są. Warianty to nie zmieniają właściwie zachowania karty, tylko wygląd. Więc jak ktoś chce sobie na przykład mieć kolekcję kart pikselowych, no to ma czego... No ma na co polować, o tak. Pikselowe są brzydkie, ja też nie jestem fanem. W ogóle ta gra średnio wygląda na komputerze. Ona na tablecie wygląda dużo ładniej. O, i Sentinel też od razu dostał upgrade. Ja muszę uważać, ja na razie kupuję wszystkie upgrade'y do tych kart. Ale może to nie jest dobry pomysł. Kupowanie upgrade'ów do kart zwiększa mój level kolekcji. Level kolekcji to jest taki ogólny level, który o moich osiągnięciach, a właściwie o czasie grania bardziej informuje. Co jest w sklepie do kupienia? Są warianty różnych kart za goldy. Ten cały gold, co tutaj mam, to dostałem... Ja sobie kupiłem starter pack, chyba za 17 zł.
I tam było trochę golda, a resztę to już dostałem ze zdobywania przepustek sezonowych i tak dalej. Aha. No i tak, samych kart nie można kupić. Można kupić warianty kart, czyli nowy wygląd kart tych, które się już posiada. Jeżeli kogoś to kręci.